Karolina, ze swoim boysem przyszłaś? Nie wiem, czy słyszeliście, ale panowie macie szansę chyba i to nawet jeszcze dzisiaj. <laughs> Przy wyjściu jeszcze może być odbijany. Tak? Jesteście razem? Jak masz na imię, ziomuś? O, zajebiście. No to Maciek, to według ciebie jesteście razem? Chciałbyś. <laughs> Nie ma, sam to trzymaj, kurwa, jak chciałeś teraz. <laughs> Co zaklepałeś, to masz. <laughs> Słuchaj. Okej, no w każdym razie, stary, powiedz mi, ale to tylko dzisiaj macie taki przejebany dzień, czy to już od jakiegoś czasu jest tak codziennie? Od jakiegoś czasu? Dlaczego przejebane? A nie słuchałeś, co mówiłeś przed chwilą? Czy miałeś taki plan, z którą tu być nieszczęśliwym?